Siemano wszystkim. Dzisiaj kolejny odcinek z otwierania skrzyneczek Hextech. Kupiłem niedawno nowe paczki, nowisieńkich skrzyneczek, nowych paczek z projektu. I o tyle są mega fajne, że wypadają dwie rzeczy z nich. Może to być dwa skiny, dwa czempiony, a może nawet skin champion, no cokolwiek, ale zawsze po dwie sztuki. Są droższe, mimo wszystko, jak widać zresztą tutaj. Zestaw kosztuje 2950. <laughs> Kurde, fajnie, że mi wyskoczyło. Ale spoko, sesja wygasła standardowo. Nie wiem, czy to taki błąd jest tylko u mnie. No ale nieważne. Taki zestawik kosztuje 2950, masz 10 skrzynek tych nowych projektu. Czyli właściwie za 10 skrzynek płacisz 2950, a za te stare skrzynki płacimy 1950, tak? Czyli teoretycznie, w czystej teorii to się opłaca bardziej. Czemu? 1950 dostajesz 10 skrzynek i jeden zestaw, no dobra, 11, czyli mamy 11 skinów lub czempionów, a tutaj mamy razy 2 wszystko. Za tylko 1000 więcej, czyli połowę więcej jeszcze. A mamy dwa razy więcej, czyli opłaca się, tak? Kupiłem ten zestaw z gemstone'em, nie wiem, jak to się mówi. Chyba gemstone, ja będę mówił gemstone. Z gemstone'em mam ich chyba dwa. <laughs> Także, no dwa. Ale 10 chyba, nie wiem, ile jest potrzebnych do Vayne. A ta skórka Vayne jest wypasiona. No ale nie mam, nieważne. To sobie schowamy jeszcze. Dobra. No i można zaczynać. Mamy jeszcze parę skrzynek Hextech, czyli otworzę je też tutaj od razu. Także trochę tego będzie. Dobra, zaczynamy od skrzynek projektu. Let's do this, ale ta animacja jest piękna. Podoba mi się to. No to co, wish me luck. Let's go. O, trochę chyba muli mi komp. Rys białobrody, co ty powiesz? No nie mam żadnej skórki do tego, chociaż wolałbym tą chyba z kryształów czerwoną, tą z czerwonym. Cała czerwona taka. Nie wiem, jak się nazywa. Ale spoko, fajnie. I Katarina z Walczących Królestw. No spoko. Dwa skiny, tak jak mówiłem, kozak. Plus może jeszcze być jakaś esencja i takie pierdółki. See? Aha, i rdzenie projektu, tak właśnie. Nie wiem dokładnie, do czego to jest jeszcze, ale myślę, że to ogarniemy. Co tutaj jest napisane? Połącz z planami projektu, aby wykuć zawartość projektu. No dobra, i kupiłem jeszcze tą paczkę Projekt Ashe za 750 IP. Dostajecie od razu... Chyba że to dostałem za darmo, ale kupiłem sobie właśnie ikonkę za 750. Spoko.
Oczywiście nie RP, tylko IP. Bo inaczej by się nie opłacało. Dobra, dawać więcej, dawać mi te skiny. Cho'Gath! Ha, kurde. Cho'Gath. Ha. No, prawie fajnie. Chociaż nie mam go w sumie w swoich champion poolu. Nie ma źle, nie ma źle. No i krwiożerczy Renekton. No, no, no. Nie najgorzej, chociaż kurde Renekton w ogóle nie jest w mecie tak naprawdę. Szkoda trochę tego. Dobra, i rdzenie projektu. No i git. Next, please. Jak Transformersy trochę tak. No Jezu, ale muli komp. Muszę kupić nowego kompa, no ale kurde. Hajs, hajs, hajs. Wow, mistrzowska Kalista! No co ty, co ty? Kozacko. Szkoda, że nie umiem grać Kalistą, chociaż gram ADC-kami. Dammit. I Katarina again z Bilgewater. A Katarinę nawet nie mam wykupionej. <laughs> Kurde. No nic, nic. Rdzenie projektu. Spoko. Dobra, dawać następna. Jeszcze mamy kurde trochę skrzynek, także nie ma lipy. Kawka. Bam! Akali, o. I to akurat w sumie z tego nawet się cieszę. Bo Akali nie mam. Nie wiem, ile ona kosztuje. Ale bym chętnie się pouczył. Oj, czerwony baron Corki. Drugi raz już mam ten. Drugi skin mój. Zaraz wam pokażę dla pewności, że nie, że oszukuję. Czy coś tam. Patrzcie, patrzcie to. Where you at, mate? Dwójeczka, dwójeczka, szukam dwójeczki. Jest dwójeczka. Czerwony baran Corki. Razy dwa. A Miss Aga się tak z tego cieszyła. <laughs> A ja mam dwóch. Proszę cię bardzo. Mówisz, masz. Dobra, lecimy dalej. Jezu, strasznie muli. FPS dropy? Yeah. Szalony naukowiec Ziggs. No, no fantastycznie, fantastycznie. Aha. Oj, Panteon Pogromca. To jest mega kozacka skórka do Panteona. Według mnie chyba najlepsza. Chyba że jeszcze ten Dragon Slayer jest też kozak, ale ta jest mega. A mam Panteona, niestety tak średnio nim gram. Ale, maybe, maybe. Gdzie on jest? Panty, panty, panty. Tu jest. 975. No, nie najgorzej. Zawsze można przemielić to, nie? Na coś nowego. Dobra. Szósta skrzyneczka.
Heimerdinger. No proszę. Czy ja go już nie mam tam na górze gdzieś? I czarodziejka Lux, o. Fajnie, chciałem sobie kupić Lux. Dzisiaj grałem właśnie jeden za wszystkich Luxem i fajnie się grało, bardzo fajnie. Chociaż kontra z Fizy było trochę ciężko, ale ostatecznie przegraliśmy. <laughs> Tak, ale chciałem właśnie tego Heimera. Czy ja go już nie dostałem? Nie. No to ciekawe. No dobra, dobra, nieważne. Lecimy dalej. Open up! Pump up the volume. Bam. Diana, no co ty, serio? Ja was proszę. Ja już ją mam. I ja już ją nie gram. <laughs> Nie, nie gram ją w ogóle tak. Słabo raczej. O, Galaktyczny Nasus. Też w porządku. Fajna skóreczka. No i rdzenie projektu, oczywiście, oczywiście. Go, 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 go. O! I mamy fragment ulepszonej paczki. To jest też spoko, bo dzięki temu fragmentowi ulepszonej paczki możemy zbierać trzy takie. Potrzeba nam trzy takie fragmenty i możemy otworzyć kolejną paczkę. Dostajemy wtedy, merżujemy tak jak klucze i wchodzi paczucha nowa. Także spoko, spoko opcja też. Ale no jest totalnie randomowe i bardzo rzadko raczej wypada, także nie wiem, ile by trzeba było tutaj przetopić tego. Uuu, Bad Santa. Spoko skórka do Veigara, chociażbym wolał akurat tego właśnie ostatecznego bossa, czy jak to się nazywa. Końcowy boss chyba Veigar. Ale ta też jest fajna, też mega fajnie wygląda. I może ją sobie wbiję, czasami sobie pogrywam Veigarem. Uuu, to ma wąsienica. Caterpillar, na na na. Dzisiaj myślę, że na odcinku wbijemy sobie jakieś skóreczki. Jak będą jakieś fajne oczywiście. <laughs> Chciałbym do Lucjana jakąś skórkę, kurde. Bo grywam tym Lucjankiem i taki biedny bez skóreczki lata. Albo do Aszki. Ten projekt Ashe, no ja was proszę. Hextech Singlet, no weź, przestań, co? Come on, man! To już wiemy, co przetopimy, tak? Heimerdinger <laughs> Piltover Customs. Ej, no to są jaja, bo ja do tego Heimera już mam chyba wszystko. Mam czempiona w lucie tutaj. Mam chyba ze 3 skórki do niego. Aż no muszę to zobaczyć, no to jest kurde nieprawdopodobne. To jest Ziggs. Dobra, Heimer, pierwszy, radioaktywny Heimer. Lecim dalej.
Okej. <laughs> Może moja teoria się nie ma poparcia. Drugi Heimer. No dobra, dwóch Heimerów i Champion Heimer. No, hello. Riot. Czyżby jakieś sygnały? Zacznij grać Heimerem. A wyjdziesz z Silvera. <laughs> No, zobaczymy, zobaczymy. I ostatnia, tak? Ostatnia czy przedostatnia? Annie Panda. No nie najgorsza skóreczka do Annie. Nie mam żadnej, ale też tak średnio nią grywam. I DJ Sona! To jest najlepsza skórka do Sony, najlepsza! Uuu, super odłamek skórki. No, czyli pieniążki się już zwróciły, tak? Można tak spokojnie powiedzieć. Bam, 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 bam. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? DJ Sona, DJ Sona, halo, halo. Sonifikacja jest. 3250 w sklepie, no przecież to jest jakiś kosmos. Dobra, skrzyneczki z projektu skończyły się. No nie wiem, czy były takie super fantastyczne, ale na pewno się zwróciły RPki za to wszystko, co żeśmy wykupili. Otworzymy sobie tą paczuszkę Ashe, projektu Ashe. Jestem mega ciekaw, co tu będzie. Wow, wow, wow. Też bajerancko, bajerancko. Co my tu mamy? Rdzeń projektu, materiał. Nie dostaliśmy przed chwilą 20 takich. Okej. Ale tak. Plan ikony pierwszego uderzenia projektu Ashe. Materiał. Dobra, dobra. Ciekawe. Fragment ulepszonej paczki. Uhu! Druga paczucha. Jeszcze jeden dajcie. No dobra, dostaliśmy ten fragment, to nie najgorzej. I to. Połącz z rdzeniami projektu, aby wykuć ekskluzywną ikonę pierwszego uderzenia Ashe i odblokować kartę ekranu wczytywania pierwszego uderzenia dla projektu Ashe. No dobra, spoko, ej. Zróbmy to. Mamy 7 rdzeni. To chyba po to są właśnie te całe rdzenie. Bam! Fajny vortex. Ikona pierwszego uderzenia Ashe. I mam to jako ikonę przywoływacza. No to szczerze powiedziawszy chyba ta, którą kupiłem teraz, myślę, że jest lepsza od tej. Kurczę, no nie wiem. Ale nie chcę być taki sam jak wszyscy. Wolę mieć tą. <laughs> Nawet głupi wart nie wypadł. Dobra, otworzymy sobie te skrzynki jeszcze hextechowe. Zobaczymy, co z nich poleci starych, starych, dobrych skrzynek.
Obczajmy to. Let me have it. Nami w foczej skórze. No cute, cute. Ale nieciekawie. Ostatnio grałem trochę Janną i kozak. Naprawdę fajna postać. <gasps> Klejnot! No, teraz się postarali. Dobra, dobra. No za dużo kluczy nam nie zostało. To chyba będą już końcówki. Ale jeszcze troszkę RP-ków zostało. Może... O Jezus Maria, Rumble. Wow, ale co to za skórka? Rumble z dżungli. Ej, nie widziałem takiej jeszcze nigdy skórki. Ciekawe. Ile to kosztuje w ogóle? Gdzie ten Rumble? Tu jest Rumble. 975. No, mega. Fajnie, fajnie. I co, już nie otworzymy niczego? Ale lipa. Ale nie ma to tamto. Kupimy jeszcze. Mamy troszkę tego. A tu są paczuchy. 295. To jest 300. No. Kupimy jedną tą paczkę. A, właśnie. <laughs> Hehe. Bo tu jest coś takiego w sklepie. O. Można wskoczyć od razu do paczek. Ale nie ma wszystkich do końca tak jak trzeba. Bo jest jeszcze w sklepie możliwość kupienia innej paczuchy. A, to jest, jestem tu. Dobra. Chciałem jeszcze kupić sobie... Dobra, wejdźmy w akcesoria. Accessories. No widzicie, to kupiłem. To... O, momento. Gdzie to jest? Tu. Zestaw jednej skrzyni, jednego klucza. Czemu by nie? I zostało 61 RP-ków. Pomyłeczka. No i otworzymy jeszcze to. I myślę, że to będzie na tyle, jeśli chodzi o otwieranie. Zaczniemy od tej teoretycznie słabszej. Znaczy, nie tylko w teorii, ale ogólnie słabszej. No bo dostaniemy tylko jedną rzecz z tego. Lulu. Serio? Lulu. No fantastycznie. Może jakąś esencję jeszcze? Nie? Dobra, nieważne. I ostatnia ulepszona paczka na dziś. Co to będzie? Szalony naukowiec Ziggs razy 2 dzisiaj z dzisiejszego otwierania. No przecież to jest niemożliwe. Why? I zbuntowany admirał Garen. To jest kozak skórka do Garena.
Naprawdę najlepsza chyba skórka do Garena. Rdzeń projektu, tratarata, tatarata. I tyle. Czy możemy odbić to? 500 esencji, trwały bohater, odłamek, no tego nie mamy. Możemy 500 esencji wbić w sumie i bym miał szóstkę na Nidalce. Dobra, jakie mamy tu skóreczki? Co tu można odpalić? Ta jest strasznie droga. 1520. Sprawdźmy te, co dostaliśmy teraz. Mistrzowska 975, 975 Veigar, 1300 Admirał Garen, 750. Nie jest taki drogi w ogóle. Białobrody też 750, 975. Singed, no weź, przestań chłopie, wyjdź. To zrobimy tak. Do rerola. Hextech Singed. Szkoda, że tego się nie da jakoś pogrupować, tak od najtańszych. Ale poszukamy tak na szybkość. Czarodziejka Lux taka słaba? No w sumie też nie podoba mi się za bardzo ta skórka. A 173, no nie. I ten Nasus też jest super tani. Dobra, no to hop siup. Lecicie na losowanko. Aha, kurde, zapomniałem, że to tak się robi. Idzie ten Singed, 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 Singed. No halo, help. Little help. No tu jest Hextech Singed. Jest Nasus, Lux i Singed. Wymieniamy. Zobaczymy, co tu wyjdzie. Wish me luck! Jakiegoś kozaka. Franken Tibbers Ani. No i kozak, ej. Mam Ankę, nie mam skórki. Dziękuję, mam już skórkę. No i spoko, mamy skórkę do Anki. Także Anka Tibbers idzie chyba papa. Tego na pewno przemielimy. Rozmień na esencję, no bo po co mi dwa? To na 100%. Idąc dalej tym tropem. Sony zostawimy oczywiście, to taką kozacką, ale właśnie z ciekawości, ja pierdzielę. 2950 esencji. Shocking. Dobra, co tu mamy takich droższych? A co można spokojnie wywalić? No Ziggs oczywiście, hej hej. Rozmień na esencję. Dobra. Ten Heimer mi się podoba. Akali ta, a łowczyni głów? Nie no, kurde, wiadomo, łowczyni głów. Także to też idzie na esencję.
No i spoko. Dobra, możemy coś wbić. Pogodynka Akali? <laughs> Janna. Pogodynka Janna. Co tu jeszcze mamy z takich postaci? Tego Veigara. No nie wiem, tą Janną ostatnio chyba najczęściej grałem. Może to sobie wbiję. Udyra nie gram. Aatroxa bym chciał. Amumu też trochę pogrywam. No w sumie nie ma żadnej dobrej skórki tak naprawdę do tego Amumu. Ogólnie wszystkie są mega słabe. Tą pandę jeszcze się zastanawiam, bo ona też jest bardzo fajna. Ta hextekowa Janna, ona jest słaba. Jak już bym miał kupować, to będę brał na pewno tą pogodynkę. Dobra, no i co? I co my tu możemy zrobić? No kurde, nie mam żadnej fajnej skóreczki. To co? Blitz? Nie. No, help trochę? Może tego bym wbił? 450 tylko. Admirał Garen. A najlepsza skórka do Garena. Dobra, zrobię sobie tą pogodynkę Jannę. Ona jest kozak. Ulepsz do trwałej skórki. Uuu. W cholerę, no ale co? Co zrobisz? Trzeba się popisywać skórkami, tak? Nie ma lipy. No i mamy Jannę. Janna, Janna, Grzana. Dobra. To by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie kciuka w górę. Miłego dnia wszystkim. Do zobaczenia.